Widzowie, dziękuję za każdą łapeczkę do góry.
No.
Klikaj.
No i teraz możesz popierdalać.
O Jezu, Jezu, zatrzymaj się, kurwo jebana, ała! I nie działają manetki, kurwa! Hamulce działają, a manetki nie.
Przecież działają ci manetki.
Ano? Gdzie tu jechać? Dobra, jadę, kurwa, bo nie zdążę, kurwa, do pracy. E, ło, wyjebie ty, uciekam na ten pas. Kurwa, e, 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 ło tego! O kurwa, wyhamowałem w ostatniej chwili.
Szybciej z tym załadunkiem im, bo ci zara zajebę i będziesz zwolniony.
Jadę, jadę. Kurwa, to w prawo, panie szefie, przepraszam. Autobus idzie. Osie... Jak kolizja, jak za mną nikogo nie ma, panie. A nie, jest z tyłu cham. Zejdź, kurwo! Paszoły di na chuj, kurwa, suka, blieć. O kurwa. O kurwa, ty, dawaj jedynkę. Dobra, nic się, kurwa, nie stało.
Rynek pracy.
No. Idziemy do roboty.
I tam sobie jakieś zlecenie wybierasz.
No to lecimy, kurwa, na Berlin. O, akurat jest na Berlin, ty, jadę. Kiego chuja się prujesz tam, kurwo jebana, bo cię...
No cofaj, frajerze.
Wypierdalaj stąd! Patrzą, kurwa, na chuj, suka, blieć! Już, kurwa! Masz. Jedź.
Dobra, gdzie jedziemy?
Nie bij mi w tira, skurwysynu. Odjechałem, odjechałem, idź po ten, po zlecenie. Jedziemy?
No jedziemy. Ruszaj tą skanią zajebałą.
Cicho, daj się skupić, kurwa, nie stresuj. Ile? Tu zaraz w lewo, nie?
Ta.
To się, kurwa, wyhamuje już. O, na Poznań jedziemy, tak? Czemu wyprzedziłeś, kurwa? Prawo, lewo się.
To jest miejska dżungla, tu musisz dbać o terytorium.
Co za chłop, kurwa. My mamy zielone, proszę się nie wpierdalać. Dobra, ja biorę lewy pas, bo mi tu kurwa zajeżdżają.
Zatrzymujemy się na kurwę.
Przepraszam. To się więcej nie powtórzy. Halo, proszę pana. Kurewki na Bydgoszcz.
Zatrzymujemy się gdzieś.
Kurewki na Bydgoszcz.
To jedziemy.
Bez gumeczki sto złotych. Laseczka z połyczkiem.
Idziesz na tą lewą, to tam jest taniej po pięćdziesiąt.
Przy okazji wariacik matkę odwiedzisz.
Którym ty jesteś, skurwysynu, tym tirem?
Za tobą.
Chodź na parking.
Ty, naczepa odpadła, skurwysynu. Wracam, kurwa, po naczepę. Czego, kurwo, trąbisz? Jak chycić naczepę?
T.
Kurwa, znów czerwone. <laughs> Chytam! Chytaj się, Jimmy! <laughs> Chytaj się, Jimmy! Kocham was, widzowie. Dwa koła ludzi, kurwa, lecimy, jeździmy, tirowcy, śmierdzący, jebie chujem spod pachy, jedziemy, kurwa, nogi jebią grzybem. Lubię to. Spocona kiełbasa tirowca. Halo, zatrzymujemy się na kurwinki?
Może tak, na promocji teraz są po covidzie.
Black Friday na loda.
pięćdziesiąt procent taniej.
O, bramki. Ty masz, kurwa, wiatul? Jebany? Wiatola masz?
Nie mam, czy zapłacić.
Przepuść mnie na lewy, bo ci wyjebie! Szybciej z tą lodziarnią! Co ty robisz? Czemu tak zrobiłeś?
Zahaczyłem cię?
No, jesteś na moim pasie, debilu. Wypierdalaj stąd. Kurwo jebana. Ja pierdolę. Poddymiasz, skurwysynu.
Nieprawda, lusterka źle ustawione by.
Rozjebałeś mi tira, mało siana dostanę.
Dam ci moją naczepę, będzie git.
Ty, wjebałem się. Ha, rozjebał się osobówką. I za dziena za gifta.
Berlin.
Już w Berlinie?
Chyba prawie, jak tu Niemcy.
<laughs> Zajebałem w ciebie?
Kurwa jebana.
Zajebałem w ciebie?
No jechałeś lewym, nagle na prawy zjechałeś.
No i co, ale nie uderzyłem w ciebie. Musiałeś hamować po prostu, tak?
Tak, i zajebałem w mur.
No to chuj ci w pysk, jadę dalej, cześć.
Dobra, widzimy się zaraz.
Chyba ci pojebało.
Rozpędzam machinę.
No to rozpędzaj grata.
Gdzie jest top hamek? Hamują?
Widziałem Stop Hama i twój stary był na głównej, na miniaturce, <laughs> że jest hamem jebanym.
Ahaha, wyhamowałem.
Ty gadasz.
Znaleźliśmy, kurwa, z widzami swoją grę, kurwa, w końcu. Mamy do asortymentu, do R P dorzucamy, kurwa, spoconego Józka tirowca, śmierdzące jaja, jebanie bez gumy tirówek, brudne życie, lizanie dup, kurwa, prostytutką na cztery. Na bydgoskiej, kurwa, autostradzie lizanie obspermionej cipy. Dziękuję, witamy w rodzince siedemset...
Ty no co ty robisz?
Co? Wypierdalaj stąd. Ty, kurwo, jedź jak człowiek, wyjebane, wyjebałeś się w chuj. Nie, do nara, to już towaru, kurwo, nie dostarczysz i jadę po twoje...
Weź sobie kamerkę odpal. Zobacz jak leżę.
<laughs> Po chuj się wpierdalałeś tam na mój pas.
<laughs> Co ty się wjebałeś?
Co się wjebałeś, ty? Ja jadę do celu, mnie tam chuj obchodzi. Pierdolisz jakieś, kurwa, głupoty.
Naprawa silnika sześćset koła.
Kara za uszkodzenia. Ty, no dostałem coś siana, nie? To jest życie, kurwa! Jadymy! Ole kozak tuta! Kurwa, jadymy! Jestem tirowcem jebanym!
Ale jestem w szoku, że ty się nie rozjebałeś jeszcze ani razu.
No czemu miałbyś się rozjebać? Czy ja mam prawo jazdy w realnym życiu? Zapierdalam trzystukonnym autem na co dzień. W czym problem? Przerwa na stranie na Statoilu będzie? Co ty odjebałeś? Kurwo głupia!
Człowieku, prawdziwe życie.
Ty, mam go pewnie przed maską i nie widzę, jak klasyczny ty kurwa tirowiec. Jedź pan, kurwa. Uważaj, kurwa, bo mi w nadkole zajebiesz, szmaciarzu, tym tirem. Wypierdalaj, kurwa, tą gruchą. Że się odjebał.
Za dużo stop chama widziałem. Teraz się wzoruję.
Czy się odjebał, nie?
Siema widzowie, w tym przejeździe wam pokażę, jak wkurwić streamera. Myślisz, że jest dobrym kierowcą, to mu pokażemy realia na polskich drogach.
Ej, panie, kurwa, my zielone mamy, panie! Wypierdalaj pan, dobre? No to przez ciebie, kurwo jebana, e! Skurwysynie! Nie widzisz, kurwa, że kolega jedzie? Wysiąść, kurwo, do ciebie? Szmato jebana?
Stary wraca wkurwiony z roboty.
Gdzie ja mam, kurwa, tą gazówkę w tym schowku? Zaraz mu, kurwie, poślepa, jak wyjebie gazem.
No jak jedziesz wolno, to cię przejadę, no i tyle.
Kurwo.
No.
Ty, koleżko, wysiąść do ciebie? To może, kurewko, zjedziemy tu na Statoil, chcesz? Wyskoczyć na solówkę?
Czekam.
No to, kurwa, zjedziemy. No i co, kurwa? I co? Kto wali w dupę tego wina, cwaniaku jebany?
Dzwonię po policję i zobaczymy, wszystko jest nagrane, stop, pierwsza strona.
<laughs> No ta, ty, kurwo, dopiero wezywałeś.
Pierwsza strona stop.
A teraz cwaniaczek, ty, chuj ci w pysk, burowiku.
Podpierdolę cię do spedytora.
Hmm? Możesz mi na jajach pograć, kurwa. To co, po robocie na kurwinki jakieś na autostradę, co?
Proste.
Szybka gała i do domu. Jebać tą pracę, kurwa!
Godzinę wcześniej, a to bym mógł na tirze robić. Fajnie, klimacik, radyjko. No ja ci będę mówił kiedy od...
Zamknij się, kurwa, chłopie, mi nie będziesz mówił, bo ja jestem gitem w ciężarówki. We dwóch, duo.
Na D C chcesz grać?
Ruchanie prostytutek w Lidze Legend. Jeżdżę na tirach. Jeżdżę na tirach i rucham prostytutki na bydgoskiej trasie. sto złotych za loda. Bez gumki. I do dzioba spust. Żartuję, kurwa, przepraszam. Daria! <laughs> Kur...
Powiedz, że to był tylko roleplay, się wczułeś.
<laughs> Nie, ona wie, że to jaja. Ja tak często gadam takie głupoty. Moje nasienie jest tylko dla ciebie. Boże drogi, kurwa, to była porada widza z czatu. I chuj, nie udało się, widzisz, pajacu? Powiedziałeś, że będzie romantyczne. Chuja.
Co ty opowiadasz?
No bo jakiś chłop napisał, że mam tak powiedzieć, że będzie to romantyczne.
Mafima. pięć złotych.
A to chuja jest romantyczne.
Siema Rafon, porada dla ciebie.
Witam, witam. Żona poszła, więc ak- prostytuty aktualne na Bydgoskiej.
Telefon wyłączy, powiedz, że idzie się drzemnąć.
Ta, ta, wszystko obcykane, mordzia, wyluzuj. <clears throat> Nagramy jakąś kurwę na dwa baty, jebniemy i nagramy. Będziemy wysyłać na TikToku. Halo kierowco, akcja nieaktualna, żona przyszła.
No, no chyba. Poczekamy.
A co znowu?
Ciach temat.
Co gadał? Powiedzcie mi.
Bajo jajo, bajo jajo, nic nie wiadomo akcji. sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
Powiedzcie, co gadał. Znowu tak powiedziałeś, że jedziesz na...
Nie. To widzowie.
Tylko ja mówię, co ty pierdolisz?
O kur...
O kurwa, ty, wjebałeś mnie na minę, kurwa. Wjebałeś mnie, kurwa, na minę. Co teraz, kurwa? Przyjeżdża, kurwa, laweta. Halo? Co teraz, kurwa?
F siedem, Enter.
Wjebałeś mnie do serwisu?
Ta. No co tam była ciągła, było nie wyprzedzać.
I chuj, i już po kursie.
Do serwisu i jedziemy dalej.
Ja pierdolę, ale żeś odjebał.
A ciągła była.
trzysta czterdzieści kilometrów do celu, ty chuju jebany.
No <laughs> to ty na ciągłej ciągłeś.
Kurwo jebana! Przez ciebie. dziesięć koła w pizdę jestem. Jak ja za tobą, chłopie. I w dupę ci wjeżdżam. Pociągłej, mam nagrane, jesteś kurwa sprzedany do pracodawcy. Kurwo, bo, bo nie dojadę! Frajerze! Rozjebałeś chuju jebany! Czemu tak zrobiłeś, kurwa?
Jak ty mi wjechałeś na lewy, ratuj kurtyzantkę. No ratuj ją, póki stoisz.
Ha, frajerze, jadę dalej. Jebać cię, kurwo, Abdulku.
Droga zablokowana.
Wypierdalaj, kurwa, Henryk! Kurwo jebana. <laughs> Nara.
Nara śmieciu.
Co, on nie wstanie?
Chuj ci w dupę. F siedem se kliknij, kurwa. Nie no, jestem. Spierdalaj stąd, bo ja jadę.
Patrz fachowiec, patrz.
Jest! Piona!
cztery dwieście dostałem hajsu, Abdul.
Ej.
Kara za uszkodzenia siedemset piętnaście.
Chyba zero i siedem dziesiątych.
Mały to cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.